Rok 2019 dobiega końca. Założony cel 10 tysięcy subskrypcji udało nam się wspólnie osiągnąć. Dlaczego wspólnie? Dlatego, że oprócz mojego wkładu, mojej pracy, również ważne jest wasze zaangażowanie, wasze lajki, wasze komentarze, więc dlatego wspólnie udało nam się ten cel osiągnąć. Jak to się w ogóle wszystko zaczęło? Wszystko zaczęło się od właśnie tego filmu. Jak zrobić samolot z papieru, długo latający szybowiec. W późniejszym czasie pojawiały się poradniki, które nie miały zbyt wiele wspólnego z papierem, więc postanowiłem po krótkiej przerwie <clears throat> zmienić nazwę kanału na Kreatywny Dzień. Tutaj widzimy gumówkę w wykonaniu Maćka. Maciek jest młodym modelarzem nowej generacji, który jest w stanie samodzielnie zaprojektować i wydrukować na drukarce 3D elementy do samolotu. Dwa samoloty z papieru w wykonaniu Miłosza. Kolejne samoloty i łódka wykonana przez Patryczek Games. Kolejne samoloty z papieru wykonane przez MOTO ROMET. Thank you Ahmed for a photo of your paper plane. Danke Alexander für das Foto deines Papierfliegers. Dziękuję wszystkim za nadesłane zdjęcia. Życzę z całego serca wszystkiego najlepszego na nowy rok 2020 oraz super zabawy dzisiaj wieczorem. A my widzimy się już w nowym roku, w nowym filmie. Trzymcie się, pa!